Cześć playerzy, dzisiaj nauczymy się utworu, który z pewnością przyda się na każdej niezłej imprezie. Akcent przez Twe oczy zielone. Zaczynamy! Odkąd zobaczyłem Ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Ok, a więc zaczynamy. Utwór naprawdę jest banalnie prosty, jeśli oczywiście zaczęliście od pierwszej lekcji, a w zasadzie od lekcji zerowej na ukulele i doszliście do tego miejsca, to poradzicie sobie bez jakichkolwiek problemów z tym utworem. Bicie, które już bardzo dobrze znamy. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. Powtórzmy je sobie kilka razy. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. Jeszcze dwa. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. I ostatni raz. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. Zapętlimy je teraz w kółko. Dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra. Ok, no to teraz lecimy z akordami. Zapiszcie sobie, jakie będziemy mieli akordy. Pierwszy akord w zwrotce to będzie akord a-moll, czyli sam drugi palec na drugim progu, na czwartej strunie. Reszta strun pusta. Następnie mamy akord d-moll, również znacie już ten akord. Pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej, drugi palec na drugim progu na strunie czwartej i pod nim trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej. To jest taki akord, d-moll wygląda jak a-moll na gitarze, tak? Pierwsza struna jest pusta. Pierwszy, trzeci i drugi palec. W zasadzie w momencie, kiedy będziecie grali ten akord a-moll, czyli pierwszy akord, później dołożycie sobie pierwszy palec i trzeci palec do tego drugiego, już macie akord d-moll, ok? Czyli drugi akord. Następnie mamy akord G-dur, wyglądający jak D-dur na gitarze, czyli drugi palec na drugim progu na pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na drugiej i pierwszy palec na drugim progu na trzeciej strunie, a czwarta struna pusta. To jest akord G-dur i na koniec jest C-dur, czyli sam trzeci palec na trzecim progu na strunie pierwszej, a reszta strun puste. Ok? To jest, za, to jest nasza pierwsza linia, a w drugiej linii mamy znowu a-moll, tak jak był, później dokładamy pierwszy i trzeci palec, do tego powstaje d-moll. Następnie mamy akord E-dur, dosyć niewygodny akord i on wygląda tak, że przesuniecie sobie ten drugi palec po d-molu, czyli puścicie pierwszy i trzeci, zostawicie sam drugi palec, przesuniecie go na próg czwarty, Podłożycie pod spód trzeci i podłożycie pod spód jeszcze czwarty palec, czyli trzy palce będą na tym samym progu, na progu czwartym. Wszystkie trzy palce, drugi, trzeci i czwarty palec. Na drugim, na czwartym progu, na czwartej, trzeciej i drugiej strunie i do tego położycie pierwszy palec na drugim progu na strunie pierwszej. To jest akord E-dur. Dosyć niewygodnie się go łapie. I na koniec jest akord A-moll. Czyli powtarzamy od początku akordy A-moll, dokładamy pierwszy i trzeci palec do drugiego D-moll, G-dur drugi, trzeci, pierwszy i akord C-dur sam trzeci. Druga linia A-moll znowu tak jak był, sam drugi. Dokładamy pierwszy i trzeci, powstaje D-moll. Następnie przesuwacie te dwa palce, w sumie tak jak widzę to obydwa palce przesuwacie, czyli drugi i trzeci palec przesuwacie, dokładacie czwarty pod spód, na czwartym progu i pierwszy palec na tej pierwszej strunie, E-dur i na koniec akord A-moll. I to jest nasza zwrotka i tą zwrotkę będziemy powtarzali razy dwa. Na każdym z akordów będziemy grali tak naprawdę po jednym schemacie z malutką różnicą na samym końcu, że ten ostatni akord A-moll uderzycie jeden raz w dół i przytłumicie strunę. Oczywiście w opisie filmiku macie zeskanowaną tą kartkę z rozpisanymi biciami i ilością, ilością schematów na akordach i tekstem. Możecie to sobie pobrać, będzie Wam łatwiej się grało. No to lecimy. Bardzo wolno, od razu gramy ze śpiewaniem. Akord A-moll. Odkąd zobaczyłem d-moll ciebie. Teraz G-dur będzie. Nie mogę jeść, nie mogę spać, C-dur. Jeden schemat i znowu A-moll. Jak do tego doszło, nie wiem, d-moll. Teraz E-dur, czyli przesuwacie te dwa palce, dokładacie czwarty i pierwszy. Miłość o sobie dała i A-moll znać. I to była nasza pierwsza zwrotka. Każdy akord był zagrany po jednym schemacie. I teraz od razu wchodzi druga część zwrotki, znowu od akordu A-moll, czyli de facto będziecie musieli zagrać dwa razy A-moll, ponieważ na końcu tej pierwszej zwrotki macie A-moll i na początku kolejnej zwrotki też A-moll, więc będą dwa. Co poradzić mogę na to? G-dur, że miłość przyszła właśnie C-dur dziś. A-moll, że w sercu mym jest lato, d-moll. Teraz znowu przesuwamy te dwa palce, dokładamy czwarty i pierwszy. A w moich myślach jesteś. I na koniec ten A-moll za drugim razem jedno uderzenie i przytłumiacie strunę, ok? Lecimy jeszcze raz, teraz już spróbujcie ze mną zaśpiewać. Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. I znowu od A-molu drugi raz. Co poradzić mogę na to, że miłość Szła właśnie dziś. Znowu A-moll, że w sercu mym jest lato. E-dur przesuwamy. A w moich myślach jesteś ty. Przez te... I tutaj zabieramy się za refren. Refren będzie wykorzystywał te same akordy, ale zagramy je w innej kolejności trochę i zagramy trochę więcej tych bić akordowych, ok? A więc na akordzie A-moll będziemy grali dwa schematy, następnie na d-molu również dwa schematy, na G-durze dwa schematy, następnie będziemy mieli C-dur, na którym zagramy jeden schemat i E-dur, na którym zagramy jeden schemat. I będziemy drugi raz powtarzali A-moll znowu dwa razy, D-moll dwa razy, później E-dur dwa razy i na koniec jest akord A-moll, na którym zagramy jeden schemat i jedno uderzenie w dół, dobra? Zagramy to sobie bardzo wolno. Lecimy od akordu A-moll na razie bez śpiewania. Dwa schematy. Teraz wchodzi D-moll, dokładamy pierwszy i trzeci. Teraz będzie G-dur, dwa schematy również. I teraz C-dur jeden schemat, sam trzeci palec. I E-dur jeden schemat. I znowu wchodzi akord A-moll. Dwa schematy. Druga część refrenu. Akord D-moll, czyli pierwsza, pierwsza i trzecia linijka powiedzmy, że są te same. Teraz E-dur dwa schematy. I akord A-moll jeden schemat i jedno uderzenie w dół. Ok? Jeszcze raz dokładnie to samo, wolne cały czas tempo. Już trochę zaśpiewam wam. Przez te oczy, te oczy zielone. Drugi schemat. Osza, d-moll, lałem. Dwa schematy też. G-dur. Gwiazdy chyba twym oczom oddały. Teraz po jednym. Cały blask E-dur. A ja, A-moll tak jak był. Serce miłości spragnione. Dwa schematy. Ci oddałem. D-moll też dwa schematy, tak jak było na początku z refrenu. Ach, zakochać, zakochać się można tylko raz. A-moll, jeden schemat i jedno uderzenie w dół. I zagrajmy to ze śpiewem jeszcze raz w trochę szybszym tempie. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać Można tylko raz. Jeden schemat i jedno uderzenie w dół. I zabieramy się wtedy za kolejną zwrotkę i po tej kolejnej zwrotce mamy kolejny refren, który jest zagrany podwójnie, czyli sobie gramy ten A-moll, D-moll, G-dur, C-dur, E-dur, A-moll, D-moll, E-dur, A-moll i powtarzacie to po prostu drugi raz. Ok, a więc powtórzmy sobie pierwszą zwrotkę, pierwszy refren, drugą zwrotkę i drugi refren, czyli zrobimy w sumie takiego play alonga w bardzo wolnym tempie, razem ze mną gramy. Akord A-moll. Odkąd zobaczyłem ciebie, G-dur, nie mogę jeść, nie mogę spać. Znowu A-moll. Jak do tego doszło, nie wiem. E-dur. Miłość o sobie dała znać. I znowu D-moll, druga część. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Jedno uderzenie dodatkowe, czekamy chwilę. Druga zwrotka. W mych ramionach cię ukryję po jednym schemacie. U stóp ci złożę cały świat. Serce me dla ciebie bije i czeka na twój mały znak. Jeden uśmiech twój wystarczy i moje serce powie rytm. O twą miłość będę walczył. O miłość walczyć to nie wstyd. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. I drugi refren. Przez te oczy, te oczy zielone Oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. I na koniec możecie uderzyć jeden raz w dół i zakończyć po prostu kawałek. To już cały utwór zespołu Akcent przez Twe oczy zielone. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi łapę i zobaczcie, wytestujcie to, że ten utwór na każdej imprezie, jak weźmiecie ukulele i zagracie, no, będą Was kochać wszyscy. Do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się w następnym ukuplay. Cześć!